Drodzy maturzyści, bardzo się cieszę, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie i postanowiliście zapoznać się z ofertą edukacyjną Akademii Kaliskiej. Ze względu na pandemię spotykamy się dzisiaj online, ale zarówno wykładowcy, jak i studenci naszej uczelni Akademii Kaliskiej są przygotowani do tego, aby odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Mam nadzieję, że podczas tych wirtualnych spotkań przekonacie się, że Akademia Kaliska jest doskonałym miejscem do studiowania. Wierzę, że ci z Was, którzy podjęli decyzję o studiowaniu w naszej uczelni, utwierdzą się w tym przekonaniu, a tym, którzy jeszcze się wahają, pomożemy podjąć decyzję o wybraniu właśnie Akademii Kaliskiej.
Bo warto studiować właśnie w Akademii Kaliskiej. Na czterech wydziałach kształcimy około trzech tysięcy studentów i możecie wybierać spośród dwudziestu sześciu kierunków studiów, zarówno pierwszego, jak i drugiego stopnia. Nasza oferta edukacyjna jest stale wzbogacana. Studenci mają bliski kontakt z wykładowcami, a do ich dyspozycji pozostają nowoczesne laboratoria i doskonale wyposażone sale wykładowe. Nasi studenci mogą liczyć na wsparcie stypendialne wyższe niż w innych uczelniach.
Warto pamiętać, że Akademia Kaliska posiada prawo nadawania stopnia naukowego doktora w dwóch dyscyplinach: nauki o zdrowiu oraz nauki o bezpieczeństwie. Wykładowcami są światowej sławy naukowcy, prawdziwe gwiazdy nauki, których można spotkać nie tylko podczas konferencji naukowych organizowanych na naszej uczelni, ale także podczas codziennych wykładów. Jednym słowem, warto studiować na Akademii Kaliskiej.